Kochani, to znowu ja. Oczywiście część druga, jeżeli chodzi o ramki, które powinny zostać w gnieździe, a które powinniśmy wycofać. Tutaj mamy pięknie odbudowane, zalane, gniazdowe, <laughs> kochani, wielkopolskie całe rameczki, jeżeli chodzi o pokarm. Na pierwszy rzut oka, jakbym popatrzyła, no ładnie odbudowane komórki. Czepiam się zawsze, prawda, że powinny być pięknie odbudowane, równiutko. No są jak byk, pięknie odbudowały, równiutko, kochani, z tej strony też. Z tej strony oczywiście nie zalały, z tej strony są płytkie komóreczki, więc nie będą już odbudowywać tych komórek. Tutaj zostawią te komórki takie, jakie są i nie zaleją dobrze tego pokarmu. Tu jakbyśmy popatrzyli, wzięlibyśmy do ręki, nie ma więcej niż pół kilo pokarmu. Taka rameczka z automatu, kochani, wychodzi z gniazda. Ona nie jest potrzebna nam do zimowli, ale możemy sobie zostawić na przykład w magazynie taką rameczkę i będzie fajna na przykład na ostatnią rameczkę, jeżeli chodzi o poszerzanie gniazd. Później ją pszczoły pewnie zabudują pierzgą i przy najbliższym miodobraniu, jeżeli będzie taka możliwość, po prostu ją wycofujemy. Małe prawdopodobieństwo, żeby pszczoły podjęły i jeszcze raz ją próbowały nadbudować, chyba że damy ją do miodni po wcześniejszym usunięciu pokarmu zimowego i damy ją po prostu jako dziewiątą ramkę i rozszerzymy gniazdo. Wtedy przy dobrym pożytku powinny rozbudować komórki. Dla mnie to jest ramka do wycofania, będzie ona po prostu w najbliższym czasie osuszona. Jeżeli pszczoły będą chciały przenieść ten pokarm, to po prostu przeniosą. Jeżeli nie, to pójdzie właśnie na poszerzanie na wiosnę po to, żeby sobie przeniosły za zatworomaty ten pokarm i będzie wycofana. Nie będziemy się bawić, nie będę spracowywać pszczół niepotrzebnie małą ilością pokarmu, kochani, bo to bez sensu. Za to następna rameczka już jest bardzo ładna, równiuteńka, jeżeli chodzi o zalanie, ale kochani, jak ją biorę do ręki, ona ma ze 3 kilo, a 2,80 to tak jakbym chciała się czepiać. Jak już by ktoś powiedział, że nie ma 3 kilo, to 2,80 jakby, bo naprawdę bardzo ciężko mi ją podnieść. Ta rameczka, pomimo tego, że jest ładnie, równiuteńko odpracowana, nie widzimy żadnych tam takich, wiecie, wybulwień, żeby tam było nadmiar pokarmu. Pięknie zalana, odparowana, zasklepiona, idealna. Kochani, jeżeli widzimy tutaj takie dołem, tu są co prawda też zalane komórki, ale jakby taki sam dół był pustych komórek, to się nic nie dzieje. Pamiętajcie, że tutaj pszczoły uwiążą się w kłębie. Nie może tego być tylko za dużo, ze względu na to, że po prostu droga pokarmowa nam się skraca. Troszeczkę taki łuk od dołu jest bardzo fajny. Tam właśnie pszczoły wchodzą główkami, tam się uwiązuje kłąb, tam jest królowa i kłębem idą ku górze. Wtedy dajemy właśnie pół korpus lub pełny korpus od spodu, jak jest większa rodzina i nie ma problemu, one się pięknie uwiążą i mają cudowną drogę pokarmową do góry w całości wypełnioną pokarmem. Miłego!